Hej, siemanko, cześć, czołem, ja jestem Dzynekzlive i dzisiaj pogadamy sobie króciutko o nowym N F S-ie, który zwie się Rivals. No więc zaczynając od początku, jest to taka ścigałka arcade'owa, taka jak każdy N F S, wielkiej symulacji tutaj nie ma. Graficznie ujdzie, gra działa w trzydziestu klatkach i powiem wam szczerze, nie wiem, czy jest Full H D, musiałbym doczytać. No kurczę, dałem za tego N F S-a trzysta złotych, był ostatni w sklepie i wam powiem, że bardzo tego żałuję. Gdyby ta gra kosztowała sto złotych, to teraz bym się zastanawiał, czy ją za stówę kupić. Nie wciągnęła mnie. Po prostu nie ma żadnego singla, wykonujemy tylko zadania i z-, jak odblokujemy dane zadania w danej randze, wskakujemy na następną rangę, dostajemy tylko samochód. Jakieś tam ulepszenia do tuningu. W grze są, jakby to można powiedzieć, dwie frakcje, czyli, yy, yy, policja oraz, yy, kierowcy rajdowi, że tak ich nazwę, którzy ścigają się, a policja ich goni. Czyli norma, nic wielkiego nie wymyślili. No ale najgorszą cechą tej gry jest to, że jak ktoś ma, y, urządzenie mobilne, może się dołączyć do rozgrywki i pomagać, na przykład pomaga o policji złapać na przykład mnie, czyli kładzie mi jakieś kolczatki pod nogi, coś takiego, helikoptery, impulsy jakieś, albo ktoś pomaga znowu mi i utrudnia życie policji. No i to, kurczę, jest tak bez sensu, bo niekiedy nie mamy wpływu po prostu na to, czy my jesteśmy lepsi, czy ten, co ściga, tylko yy, czy, czy on ma kogoś, kto mu pomaga, czy ja mam kogoś, kto mu pomaga. To jest bez sensu, nieprzemyślane. Nie podoba mi się to. W ogóle ta gra mi się słabo podoba. Jest po prostu takim zabijaczem czasu. Nie ma, nie ma w co innego grać, albo już się nie chce w Battlefielda, Killzona, czy w inne gierki. Gram po prostu w N F S-a chwilę, na chwilę się to odpali, po chwili wyłączy. I takie, takie wielkie nic. Mam nadzieję, że następny N F S będzie lepszy od tego i powróci forma starych, dobrych N F S-ów. Ja pamiętam, jak był Need for Speed trójka. Spotykaliśmy się, graliśmy na split screenie, to jeszcze było na komputerze. No a teraz, czy ktoś, teraz w ogóle jest problem, żeby ktoś namówić przez internet, żeby z tą w to grał, a co dopiero, żeby ktoś przyszedł. W ogóle nie wiem, czy na split screenie można grać, no ale tyle. Nie polecam wam tej gry. Ja bym ją na was, na waszym miejscu omijał. Trzymajcie się, ja jestem Dzynekzlive, zapraszam do komentowania, subskrybowania, udostępniania i czego tam jeszcze chcecie. Miłego.
Suspect has avoided roadblock. All units disperse and Pursuit.
Contact with suspect lost. Continuing on last known.
Copy that. We are detailing resources. Over.
Dispatch, I lost visual on that ten forty-four. Diverting to join the other pursuit, over.
Need some help here, dispatch. Requesting roadblock.
Roadblocks are being established. Proceed with caution. Over.
PlayStation.